Hej! W tym odcinku chciałabym Wam pokazać, jak zrobić um, napis trzy D love. Można też inne napisy, ale ja wybrałam y, love. I potrzebujemy do tego um, jakichś mazaków lub cienkopisów. Ale muszą być kolory na przykład ciemny niebieski, ciemny ja, y, jasny niebieski, y, ciemny różowy, jasny różowy, ciemny fioletowy, jasny, różowy, jasny fioletowy i tak dalej. Ja wzięłam ym, takie kolory i no, zaczynamy. <clears throat> Najpierw piszemy ciemnym mazakiem napis love, byle jak, bo to tylko na przećwiczenie i na pokazanie. Okej. Love. Wygląda to jakoś tak. O musi być też takie jakby kwadratowe i tak samo to V, gdyż inaczej nie zrobimy dobrego cienia. Tak, dokładnie. Okej. Teraz dalej ciemnym mazakiem rysujemy tego jakby kontur. Pokażę to tak. Zależy, w którą stronę chcemy cień, czy w tę stronę, czy w tę. Jeśli tak, to byśmy rysowali w ten oto sposób. Ok, dalej. Ok. Ok, teraz E. Y, chyba już wiecie, o co chodzi.
Różowy. Ok. Em, teraz bierzemy jasny kolor niebieski i y, rysujemy, malujemy. Też byle jak to rysuję, bo to jest tylko na pokazanie dla Was. Ok. I znowu ciemny. I tutaj yy, te. Równie dobrze by było zrobić to kredkami. Okej. Okay. To tyle. Wygląda to jakoś tak. Nie wiem, czy widać e, też kolor jasny niebieski, ale wygląda to, to fajnie. Także polecam. To tyle. Mam nadzieję, że się podobało, że będą łapki w górę i suby. Pa, pa!